Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z Battlefield Hardline. Jak ostatnio pamiętacie, no zaczęliśmy sobie serię, skończyliśmy, skończyliśmy sobie prolog i zaczęliśmy połowę e, pierwszego rozdziału pod tytułem Powrót do szkoły. E, no i w tym odcinku już raczej sobie to skończymy, możliwe, że nas zaczniemy drugi rozdział, zobaczymy. Bieżące śledztwo szkoła. Okej. Mamy tapa oznaczonego. A, okej. Tap wiele przy pseudonim.
Twój skaner jest podłączony do wszystkich lokalnych i federalnych baz danych. Witaj w świecie jutra. Śledź jego ruchy na skanerze i dopilnuj, by tego nie spieprzył.
Go odpalić. Jebany śmieć. Pier... Siema, szukam Tysona. Tysona? To nie takie proste. Stary, pomóż bratu w potrzebie. No. Ziomeczku, idź do domu. Słuchaj, muszę się z nim zobaczyć. Spokojnie, po co te całe nerwy, bracie? E, dobra, idź. Idź, wpuść go.
No to jesteśmy. No dalej tak, zaprowadź nas do Tysona.
Nie rozpoznaję tych typów.
Nie wiem, co ja...
Trzymaj się skanera. Dowiedz się, co to za ludzie.
No, jestem bardzo, bardzo głodny. Rozumiesz mnie, co?
To urządzenie ma wbudowany mikrofon. Skanuj uważnie i miej uszy otwarte.
I zamówił taką no klasyczną tortę. <laughs> Rozumiesz, co mówię, bro? O, tak.
Jest tutaj Tyson czy nie?
Tak, mamy do pogadania.
Zrozumiano.
Stary, to jest jakaś totalna pomyłka. W latach osiemdziesiątych.
Los Angeles. Albo
Tyson jest tam. Masz pięć minut.
Rewelka.
Odblokowana nowa broń krótka.
Tap.
Co ty tam robisz?
To Tyson. Przeskanuj go. Potrzebujemy dowodu na to, że tu był.
Kurwa, wciąż nie widzę Tysona. Może się przesunie.
Mam ruch w interesie.
Przestań już rozpytywać o mnie. Nie jest bezpiecznie.
Tyson. Tylko jedna uncja. Proszę.
Dobra. Siadaj. Zobaczę, co się da zrobić, dobra?
Oczywiście, oczywiście.
Ej, chwileczkę. A to kto do cholery jest?
O, Kent Lawrence! To jest nasza nagroda. O, tutaj. Ciekawe, czy nie ominąłem już jakiegoś dowodu.
Nie mam pojęcia. Co chcesz zrobić?
Przeskanować tylu, ilu się da.
A wiecie, jak o czymś zapomnę, to się oczywiście wrócimy. O kurwa.
Cholera, chcą dorwać Tysona.
Szybko, musimy się do niego dostać. Centrala tu trzynastka, doszło do strzelaniny, wkraczamy.
Uwaga, mamy doniesienie o strzelaninie na zbiegu trzeciej i trzydziestej trzeciej.
Ruchy!
No ruchy, jak widać...
Podobno Nels wynajął jakichś gości z Juarez.
Juarez? Nels by ściągał ludzi z Juarez? Prędzej z Atlanty, ale nie zza południowej granicy.
Ale ci goście nie wyglądają na ludzi Nelsa.
Tak, chyba nigdy nie widziałeś ziomka z Atlanty.
No i co, ja mam iść do przodu? Zatrzymywanie wielu celów. G pokazując odznakę możesz zatrzymać do trzech wrogów. Wskaźnik czujności stopniowo zapełnia się, kiedy podejrzani stają się coraz niebezpieczniejsi. Aby zachować kontrolę podczas próby aresztowania kilku podejrzanych, celuj w nich nie naprzemiennie.
Każ im się nie ruszać.
Stać!
Będę cię osłaniać.
Ci klienci, co tu sobie strzelnicę urządzili. Kim oni są?
Nie wiem. To chyba ci sami...
Zasranie!
Jebani gliniarze!
Kaj!
Osłaniam cię, Nick!
Sojusznicy przybędą z pomocą, jeśli sytuacja wymknie się spod kontroli. Okej, nie wiem, czy ja coś zjebałem, czy może to było zamierzone, nie mam pojęcia.
Skuj tego z nakazem. Będzie dobrze w papierach wyglądać.
Poszukiwani. Przestępców ściganych nakazem aresztowania opłaca się eliminować bez zabijania, aby otrzymywać większe nagrody. Skanuj i analizuj podejrzan- podejrzanych, aby potwierdzić nakaz aresztowania. Ściganych nakazem aresztowania podejrzanych można sprawdzić na liście w menu pauzy.
Nie ruszaj się!
Okej, udało ci się?
Nieźle, Mendoza.
Centrala, przyślijcie transport.
Dobra.
Ani kroku dalej!
Co jest, kurwa?
<laughs> To jest kurwa. Ty jesteś kurwa, o. Tyle ci powiem. Paszczurze. I muszę znaleźć jeszcze dowody. No jak na razie to ich nie ma.
No i co, skurwysyny? Policja! Jesteś aresztowany!
Tyle, ile ja muszę mieć kajdanków i pierdolę. Kajdanków.
O, stary! Stać! Dawaj tutaj! Stać! Ani kroku dalej!
Co jest, kurwa?
Gówno, kurwa. Kurwa, ja muszę mieć niezły zapas tych kajdanek, nie? O, ci w ogóle weszli już.
Czysto, idziemy na górę.
Tyson musi być w pobliżu.
Ej, nie wiem, ja dostanę w końcu jakiś samouczek z tymi dowodami, czy co? Czy może ja już wszystkie ominąłem? Używaj gadżetu jeden. Paralizator. O kurwa mać.
W środku może być forsa! Płacę pięćset dolarów temu, kto mi znajdzie zwłoki tego jebanego padalca Tysona!
Co do...
Policja!
Kurwa!
Stój! Ej, kto to do chuja?
Dobra. Jakoś mi to na razie wychodzi. Jakoś. Otwórz skaner. O! Akta sprawy. Akta sprawy zostaną odblokowane, kiedy zaczniesz analizować nowy dowód. Skaner wyda odgłos w pobliżu dowodu. Przeanalizuj wszystkie dowody w sprawie, aby otrzymać nagrody. Akta spraw możesz przeglądać w menu pauzy lub wciskając klawisz Tab po zeskanowaniu dowodu. Okej, akta Hotshot, pudło hotshotów. Na ekranie szczegółów śledczych możesz zobaczyć dodatkowe informacje o dowodach i dowiedzieć się, jaki mają związek z badaną sprawą. Możesz tam przejść bezpośrednio, kiedy analizujesz nowy dowód.
Tyson jest zbyt dobrze zorganizowany.
Nawet nie wiesz jak.
Na ulicach pojawił się nowy narkotyk o nazwie Hotshot. To płynna kokaina, tani odlot. To coś napędza wojnę narkotykową w Miami. Towar chcą wszyscy, a ma go tylko jedna grupa. Księgowość dotycząca dystrybucji Hotshot w Miami. Na dole widać notatkę Tysona. Przy takim poziomie szczegółowości facet mógłby równie dobrze założyć firmę i rozpocząć sprzedaż hurtową. Zna się na rzeczy. Oho, czyżbym to już ominął?
Dobry początek.
Nie wiem. O! A może jednak nie?
Całkiem nieźle. Pamiętaj, że urządzenie sygnalizuje obecność.
Zdjęcie Stoddarda. O kurde. Zdjęcia policyjne mojego byłego partnera detektywa Karla Stoddarda. Dlaczego jacyś podrzędni dealerzy narkotyków od Tysona Latchforda inwigilują gliniarza? Nawet nie jestem w stanie rozpoznać, czy jest tutaj na służbie.
Obserwują Stoddarda?
Hm.
Na pewno się ucieszy.
No ciekawe.
Dowodów. Użyj skanera, może znajdziesz jakiś dowód, żeby doprowadzić nas do Tysona.
Ty to zamknęłaś? Przecież tam jeszcze jeden typ był. Sprawdź pomieszczenie, zadanie wykonane, akcja.
Facet odpowiedzialny za plagę płynnej kokainy, znany jako Hotshot na ulicach Miami. Tyson Latchford. Hotshot jest tak popularny, bo daje lepszy high. I to bez zjazdu. Przynajmniej tak mówią. Mam wystarczające dowody, żeby go posadzić. Jeśli tylko Tyson dożyje do tego czasu. To gówno może zaszkodzić każdemu.
Znak Tysona. To jego koka.
Okej. Mamy nagrodę dzięki temu. Widzę, że ja pierdzielę, ile tu tych dowodów będzie później.
Facet odpowiedzialny za plagę płynnej kokainy, znany jako Hotshot na ulicach Miami.
Dobra, cicho. Cicho.
Tyson Latchford. Hotshot jest tak popularny, bo daje lepszy high.
Nie mogę tego pominąć.
I to bez zjazdu. Przynajmniej tak mówią. Mam wystarczające dowody, żeby go posadzić. Jeśli tylko Tyson dożyje do tego czasu.
Sprzęt taktyczny. No co mnie przesuwasz, ty krowo? Aby awansować szybciej, aresztuj podejrzanych, zbieraj dowody, skanuj otoczenie i rozwiązuj otwarte sprawy. Na ekranie poziomu eksperta w menopauzy możesz śledzić swoje dostęp, postępy dotyczące awansu na kolejne stopnie i sprawdzać nagrody czekające na wyższych poziomach. Hmm. Składaną pałkę sobie weźmiemy. Dobra.
Nick, spójrz na to!
Znalazłaś Tysona?
Co jest, kurwa?
Czemu tu jest kamera? Halo, czy to kamera?
Sztukaj. Tysona tu nigdy nie było. Gadali przez komputer.
Cholera.
Hmm.
Spróbujesz jeszcze raz?
Noż kurwa mać. Wy ich tu ściągnęliście. Prawda?
Sorry, ale to ty jesteś dupkiem, którego chcieli zabić.
Cześć, Tyson.
O, w dupę. Jeszcze tego brakowało.
Twój koleś tam przepadł, a wszyscy twoi ludzie nie żyją.
Kurwa! Słuchaj. Po prostu ich znam. Czasami popchnę im trochę towaru, nic więcej.
Kto chce cię zabić, Tyson?
O takich sprawach raczej się nie mówi przed czasem.
Powiedz, gdzie jesteś. Możemy cię ochronić.
Wybacz, ale nie wydaje mi się.
Kurwa. I co teraz?
Gość zginie, jeśli go nie znajdziemy. Centrala tu trzynastka. Musimy namierzyć I P połączenia wychodzącego.
Już namierzamy, trzynastka. I mamy połączenie. Dajcie nam kilka minut.
Zrozumiano. W drogę. To im zajmie więcej niż kilka minut.
Czyli wiemy, co kombinował Tyson, ale nie mamy pojęcia, gdzie jest.
Okej. Dostań się do auta.
Sprawdzić na piętrze! Znaleźć mi tego skurwiela!
Cholera. Mendoza, musimy stąd spadać.
Serio?
Ostatnia znana pozycja. Przeciwnicy będą cię szukać w ostatnim miejscu, w którym cię usłyszeli lub widzieli, oznaczonym na mapie pomarańczowym okręgiem. Nad głową postaci, która cię szuka, pojawi się ikona znak zapytania. To już mieliśmy parę razy w sumie. Unikaj przeciwników, którzy cię szukają. Jeśli nie zdołają cię znaleźć, zaczną szukać w innym miejscu.
Nie możemy mieszać w to psia.
Hej, nie ruszaj się! Czy ich więcej?
Co to za gość?
Hej, co do... O co tu kurna chodzi?
Dorwać go!
Podejrzani otworzyli ogień!
Rozumiem, trzynastka. Uważaj na siebie.
Cholera!
Masz.
Niech to szlak!
Ty, kurwa. Ja pierdzielę! Nawet nie widać ich na minimapie. Ale mnie napierdalają, nie?
Go do chuja! Tam jest! Kurwa! Tam! Do kurwy tam! Mam go! Strzelić go! Zatrzymać go!
Zdechniesz, kurwa.
Nick, wsiadaj szybko!
Szybko! Wskakuj!
Detektyw Dao? Mamy dla was namiar.
Dzięki, centrala. Czekam na info.
Twój kumpel Tyson nie ma pojęcia, co go czeka.
Wyślę na miejsce jednostkę powietrzną.
Potem wpadamy tam, zabieramy go i wypadamy.
Pięćdziesiątka piątka zjazd stąd! Ściągniecie tu wszystkie mędy z okolicy!
No, prawie już kończymy.
Wyważ te drzwi, Mendoza.
Ale wiesz, że potrzebujesz nakaz?
Spokojnie, chłopcy.
<laughs> A ty co, wszystkie kodeksy znasz na pamięć?
Słuchaj, nie chcemy cię aresztować. Teraz musisz zniknąć.
Wezmę tylko swoje rzeczy.
Hej, możesz nam powiedzieć, co tu się dzieje, he?
Wiesz, czym się ostatnio zajmuję? Papierami. Od dawna nie robię na ulicach. Ostatnio wszyscy rzucają się sobie do gardeł, a ja chyba walczę po niewłaściwej stronie.
Możemy o tym pogadać?
O kurwa mać.
Pierdolę!
Ech, rety.
Dostałam. Jak to wygląda?
Jezu.
O Boże!
Dobra, będę uciskał ranę, okej?
Przytrzymaj W, aby wywrzeć nacisk.
Wiem, wiem, musisz wytrzymać.
Nie przyszliśmy tu po ciebie!
Nie zostawię cię. Pierdol się!
Zgarnąć Tysona! Nie bawić się
Kaj. Kaj. Kaj, patrz na mnie! Kaj, mów do mnie!
Ja cały czas trzymam E, znaczy W.
O, w dupę! Kaj! Kaj! Kaj, trzymaj się.
Broń! Na glebę! Na glebę mówię!
Hej! Jesteśmy glinami, glinami! Ona jest ranna.
Chyba trafił w tętnicę.
Masz szczęście, że się nie wykrwawiłaś.
Ręce do góry! Już!
Mnie też jest bardzo miło.
Detektywie, zna go pan?
Co? Jego? On tu tylko robi w papierach.
Okej, odcinek drugi, wymeldowanie. Okej. Początek następnego odcinka za dziesięć sekund. Odcinek drugi, wymeldowanie. Kaj była na liście kontuzjowanych przez kilka tygodni, a Dawes nie opuszczał biura. Po tym jak niemal stracił kolejnego funkcjonariusza, kapitan stara się dokładnie przemyśleć następny ruch. Ale szybko przeczytałem. <laughs> Identyfikuj i zatrzymuj podejrzanych z ważnymi nakazami aresztowania, aby zdobyć nagrody. Rosardo Javier i Gary Volker. Eee, szukaj dowodów, aby wypełnić akta spraw. Śledztwo w hotelu Elmore. Łańcuch logistyczny Hotshot.
Ech, ta, kurwa mać. No, ta, jasne, jasne, rozumiem, rozumiem. Wyłowiono jeszcze dwa ciała z Manatee Bay. Mogliby z nich zrobić boje.
Mendoza! Zapraszam do siebie na minutkę.
Uwaga, ludzie, zróbcie miejsce. Młodziak dziarsko maszeruje.
Kai.
Detektyw Dao wróciła już do aktywnej służby, wbrew zaleceniom lekarza, ale nie moim.
Wszystko okej?
Na razie sobie nie pogram, ale jest okej.
Ta koka, którą przejąłeś ze Stoddardem, dotarła do nas z Kolumbii, drogą wodną. Od dawna nie było takich akcji, bo teraz wszystko leci przez Meksyk.
A co Tyson Latchford miał do powiedzenia?
Hmm, pan Latchford, jak się okazuje, ma wyjątkowo mocne plecy od strony prawnej.
Mhm.
Proszę. To Leo Ray, ksywka Stingray, hurtownik kartelu. Wczoraj zadzwonił do mojego biura. Twierdził, że ma informacje w związku z wojną narkotykową w Miami.
To trzeba go sprowadzić.
Tylko po cichu. O sprawie wiemy wyłącznie my. Nawet komenda nie jest bezpieczna, że o ulicach nie wspomnę. Wyraziłem się jasno?
Tak jest.
Dobrze, to do roboty.
Myślisz, że Dawes ma rację? Mamy jakiś czarnowcy?
Skoro Dawes się martwi, to i my powinniśmy.
Hej, wszystko okej?
Tak, okej. Chyba.
Skorumpowani gliniarze. Nie kumam ich.
Nie. Poważnie?
Dobra, tyramy jak osły za jakieś nędzne grosze, ale...
Nie, no jasne, ale poza tym wszystko super. Jest nasz człowiek. Okej, zostań przy furze i osłaniaj. Zostań przy furze. Obstawa, Leo? Niezbyt mądre.
A to kto?
Spotkałam go w drodze do zoo. Chcę zobaczyć jakiś zagrożony gatunek.
<laughs> Słyszysz ją, kurwa? Prosiłem o Dawesa.
A Dawes przysłał nas.
Jak następnym razem ktoś zadzwoni, to chcę usłyszeć Dawesa, który powie mi, gdzie i kiedy możemy się spotkać, by pogadać o naszych sprawach. Nie będę się zadawał z gównianymi harcerzykami. Potrzebuję prawdziwej ochrony. Spóźnię się na mecz. Idziemy.
Ja to zabiorę.
Nie ma szans.
Hm.
Hej! Podobno załatwiłaś Tysona Latchforda. Dużo was łączyło. Tak się chyba nie robi, co?
Zachowaj tę gadkę dla Dawesa.
Stinger, to co robimy?
Powiedz szefowi, że miałem wszystko na tacy, a wyście to spierdolili.
Oddaj tę torbę, Leo, albo odstrzelę tego typa.
Leo, kurde!
Nick, kryj się!
O kuźwa.
Zatrzymaj samochód!
Kaj! Co to za jedni?
Jacyś goście, którzy wiedzą, że Leo sypie.
Widzę go!
Okej, ja chciałem kończyć ogólnie, ale... Nie. Nie.
A, tak!
Nie zwiejesz stąd, Leo! O co tu kurwa biega?
Nie ruszaj się!
Wyjść twoich nie, to już nie żyjecie, Leo!
Jasne.
What?
Dajcie mi trening! Pogadaj z tymi glinami, a zobaczysz, co z tego wyjdzie. Zabijecie mnie, a na nic się wam nie przyda.
Tutaj! Nie dajcie mu wejść do środka! Pozwólcie!
Co jest?
Widzę go!
Czuję, jakby ta gra ani trochę nie chciała działać.
Uzbrojeni podejrzani, wracam!
Trzynastka zgłaszam strzelaninę w
Mamy Leo!
Kurwa!
Leo, zostań w wozie!
Za samochód!
Jebać go! Pobiegł schodami na górę!
Kurwa mać.
Trzymać go tam!
Zdjęty!
Tam jest! Tu są!
Nick, zaraz tam zwieje! Trzymaj się, Leo!
Dobra, czekam na jakiś zapis.
Chcę ci pomóc!
No ty kurwa. Hm.
Leo, przestań kurwa uciekać!
Oho.
Nick, zaraz tu będą kolejni.
Tak, widzę.
Dobra, słuchajcie. A, nie chciałem zaczynać tego rozdziału, no ale dobra. Słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Battlefield Hardline.